Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. W jednym z moich materiałów opowiadałem Wam o czasopismach o Atari, które kupował mi tata, które przetrwały do dnia dzisiejszego w idealnym stanie. Wszystkie są pięknie powkładane w koszulki, spoczywają w segregatorach zabezpieczonych, także ich stan jest dosłownie kioskowy. Są to Światy Atari, Tajemnice Atari, Magazyn Atari i Moje Atari. Mam ich totalnie wszystkie numery. Mówiłem też w tym materiale, że moim ulubionym czasopismem, jak to moje dzieci mawiają, ever, jest Świat Atari. Chociaż może to troszeczkę nad wyrost powiedziane z tego względu, że no, Świata Atari ukazały się tylko 4 numery, a potem no niestety finansowo im się nie powiodło. Nie wiem dokładnie z jakich względów, ale na pewno jednym z nich było to, że wydali go na bardzo drogim, zajebistym na maksa papierze kredowym i nawet dzisiaj te czasopismo po prostu trzyma się genialnie w rękach. Ten papier jest zarypisty w dotyku, no pięknie to wygląda to czasopismo. Nie śmierdzi po latach tak jak pozostałe. Ale równocześnie z tymi czasopismami stricte o Atari, tata też któregoś razu przyniósł do domu tytułowy Secret Service. Też gdzieś tam w kiosku wypytał, co pani ma o Atari. No i pani też pokazała właśnie gazetkę o grach Secret Service, której no też tam gdzieś wspomniane było na niektórych kartkach o moim komputerze, więc tata zaczął mi to kupować. Strasznie ta gazeta przypadła mi do gustu z kilku względów. Pierwszy był taki, że każdy numer był spójny. Podobnie wyglądała okładka, trzymała taki jeden styl, który mi się bardzo podobał. Był świetny layout w środku, rozłożenie tekstów, grafik. Naprawdę było to na bardzo wysokim poziomie zrobione. No i przede wszystkim ludzie, którzy tam pracowali, pisali artykuły. Szczególnie tak pozytywnie wspominam Gulasza, który pisał o różnego rodzaju mordobiciach i był takim guru właśnie od mordobić w Secret Service. No ale wracając do takich początków moich Secret Service'em, tata niestety nie kupił pierwszego numeru, bo mam kupione przez tatę od 5 albo od 6, nie pamiętam dokładnie, zobaczymy to za chwilkę w segregatorach, ale te brakujące kilka numerów dokupiłem sobie z czasem, też w idealnym stanie, aczkolwiek osoba, od której kupiłem te brakujące numery pierwsze, zrobiła taką, nie wiem, dziwną rzecz z tymi gazetkami, pokażę ją Wam za chwilkę. Nie sprawiło to, że ta gazeta się zniszczyła czy coś, nie, strony są w idealnym stanie, no ale zobaczycie, co tam jest zrobione. Nie wiem po co to ktoś zrobił. Nie widzę jakiegoś większego sensu. W każdym razie mam te Secret Service'y wszystkie.
Sprawiały mi one ogromną frajdę, uwielbiałem je czytać, a że jeszcze byłem takim kolesiem, który strasznie szanował wszystko, a wynikało to z tego powodu, że no moi rodzice nie byli za bogaci, więc zdawałem sobie sprawę z tego, że jak, nie wiem, zepsuję komputer, coś zniszczę, to drugiego nie dostanę, bo po prostu nie było na to pieniędzy. Także nawet zwykłe gazetki, które nie były jakoś tam wybitnie drogie, bardzo szanowałem. Jak je czytałem, no to delikatnie strony obracałem. Jak chciałem zanieść do szkoły komuś coś pokazać, dać przeczytać, no to wkładałem to między dwie książki o podobnych wymiarach, żeby się tam gdzieś nie zagięło, coś nie zniszczyło. Ale też dlatego te czasopisma przetrwały do dnia dzisiejszego po prostu w perfekcyjnym stanie i nigdy ich nie sprzedam. Będą służyły, mam nadzieję, <laughs> moim dzieciakom kiedyś, bo już zaraziły się retro, więc mam nadzieję, że za ileś tam lat chętnie sobie to wyciągną, poczytają, zobaczą, jak 40-50 lat temu wyglądały gry komputerowe. I teraz do rzeczy. W związku z tym, że pościągałem to wszystko już ze strychu, powyciągałem z pudełek, podbezpieczałem, mam taki pomysł, żeby od tego pierwszego numeru Secret Service zacząć nagrywać takie materiały, w których Wam będę przedstawiał to, co w tych czasopismach się znajdowało. Na takiej zasadzie, że no będziemy sobie tak jak na różnych kanałach na YouTubie jest, kartkować poszczególne strony gazety, ale też będą gdzieś tam w rogu gameplaye z każdej omawianej gry. No i myślę, że pomysł jest całkiem ok dla osób, które no nie dysponują tym czasopismem, nie mają wszystkich numerów. Będzie to możliwość zobaczenia, co w nich było. Przy okazji zobaczenia poza samymi screenami w gazecie krótkiego gameplayu z danej gierki, no i tam troszkę posłuchania mojego marudzenia. Dajcie mi znać proszę w komentarzach, czy takie coś będzie ok, czy będziecie to chętnie oglądać. No co, ja teraz wyciągam z szafy wszystkie segregatory i pokażę Wam, jak wygląda moja kolekcja Secret Service'ów. Ok, to są wszystkie moje segregatory z Secret Service'ami. Od pierwszego numeru aż po 95, który jest tutaj na samym spodzie. Najpierw sprawdzę sobie tylko, od którego momentu tata mi zaczął kupować, bo mnie to ciekawi. O, tata mi zaczął kupować je od szóstego numeru. I od tego numeru aż do 95 wszystkie mam w perfekcyjnym stanie, dosłownie celującym, takim jakby dopiero były przyniesione z kiosku. Jedynie te pierwsze numery, które musiałem dokupić czasem na Allegro, są też w świetnym stanie, ale tak jak wspominałem, właściciel zrobił jakieś takie dziwne coś tutaj, nie wiem w jakim celu.
Każdą okładkę, przednią, tylną, od strony zewnętrznej i wewnętrznej, przekleił taśmą izolacyjną. Moment, bo nie umiem tego otworzyć. Nie wiem w jakim celu, bo przecież ani te okładki się jakoś, nie wiem, nie rozdwajały, żeby je w ten sposób załapywać taśmą. Nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym bądź razie na początku to mi bardzo przeszkadzało, ale na tamten czas i tak to były czasopisma w najlepszym stanie, jakie były dostępne na Allegro, więc no, przyzwyczaiłem się do tej taśmy, a cała reszta jest naprawdę w doskonałym, doskonałym stanie. Jeszcze nawet z tej odległości, nie wiem, <laughs> 40 cm czuć ten zapach tego papieru, taki charakterystyczny, stary smród papierowy. No tak czy owak, mam te czasopisma wszystkie, totalnie wszystkie. I chciałbym je zacząć na moim kanale pokazywać, omawiać, co tam było w nich, co tam się w nich znajdowało. I dajcie mi proszę znać w komentarzach, czy coś takiego chcielibyście oglądać, czy jest sens coś takiego w ogóle robić, zabierać się za to. Przy czym ja nie chciałbym tych wszystkich czasopism pokazywać, bo to się mija z celem raczej, tego jest za dużo i parę lat by mi na to zeszło. Ale chciałbym dojść tylko do numeru, w którym pojawiła się ostatnia wzmianka o Atari, czyli byłby taki symboliczny pogrzeb tego sprzętu na łamach tego czasopisma. Nie wiem, w którym numerze to się stało, ale dosyć szybko. Więc bardzo Was proszę, napiszcie mi, czy mam się za to zabierać, czy żebym sobie dał spokój z tym. I jeżeli wyrazicie pozytywne zdanie na ten temat, no to zaczniemy od numeru pierwszego. A na dzisiaj kończymy już ten krótki materiał i czekam na Wasze komentarze. Trzymajcie się.